Myślę, że będą takie gminy, które będą się wyludniały i będą miały, powiedzmy takie, które mają dzisiaj dziesięć tysięcy, dojdą do takiego stanu, że będą miały osiem czy siedem. Zresztą już widać spadek, duży spadek dzietności i odpływ, e, przepraszam, brak urodzeń. Ja podam przykład, żeby nie być gołosłownym, lepszy przykład niż wykład. Gmina Skała. Zaczynałem pracę w dwa tysiące osiemnastym roku jako burmistrz tej gminy i wtedy w mieście Skała, samym mieście, nie całej gminie, tylko w mieście Skała, były, było tyle dzieci, żeby pozwoliło to stworzyć trzy pełne klasy pierwsze w dwóch szkołach. Na koniec, na koniec kadencji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku było ty, tych dzieci tyle, że można było stworzyć dwie klasy pełne, klasy pierwsze. Oczywiście stworzono wtedy, już był nowy burmistrz, więc podpisał inne arkusze organizacyjne i tych klas powstało więcej. Natomiast mówię o pełnych klasach, dwudziesto-, cztero-, dwudziestopięcioosobowych. Natomiast demografia pokazywała, bo mamy już wtedy, ja zrobiłem taką komisję oświatową, zaprosiłem dyrektorów szkół i powiedzieli, rozmawialiśmy o tym, jak przygotować nasze szkoły, żeby za kilka lat, żebyśmy od-, byli przygotowani na kryzys demograficzny.